Witajcie, moi drodzy. Dziś chcę porozmawiać z wami na trudny temat, emocjonalnie trudny. I chcę, żebyście zastanowili się, dlaczego uwierzyliście w kłamstwa toksyka. A dodatkowo chcę wam uświadomić, że to nie była wasza wina. Bo to jest bardzo ważna sprawa, żeby zrozumieć, dlaczego my przegapiliśmy te wszystkie czerwone flagi, dlaczego nie słuchaliśmy swojej intuicji, a dodatkowo, że to nie do końca była nasza wina, że ktoś wciągnął nas w tą swoją manipulacyjną i toksyczną grę. Bo jeżeli zobaczymy, w jaki sposób zachowują się osoby toksyczne, to będziemy widzieć wyraźnie, że taka osoba manipuluje, kłamie i wykorzystuje nasze zaufanie. Wciąga nas na siłę do takiej relacji, na początku przykładowo bombardując nas miłością, zdobywa coraz więcej kontroli nad tą relacją, a potem dopiero pokazuje swoją prawdziwą twarz. I dlaczego chcę wam tutaj dzisiaj uświadomić, że to nie do końca jest nasza wina, że uwierzyliśmy w te kłamstwa toksyka. Bo chodzi o to, że ty często na osobę toksyczną, na jej zachowania, na to wszystko, co mówi i co robi, patrzysz ze swojej perspektywy. A w twoim świecie nie ma miejsca na takie kłamstwa, nie ma miejsca na manipulacje. W twoim świecie to nawet często nie mieści ci się w głowie, że ktoś może traktować tak obcą osobę, a co tu mówić bliską osobę, osobę, którą na początku taka toksyczna osoba bombardowała miłością, a później mamy te wszelkie formy manipulacji, karanie ciszą, przemoc emocjonalną, a nawet często przemoc fizyczną. A więc w twoim świecie nie mieści ci się w głowie, że tak można się zachowywać w stosunku do drugiego człowieka, ale już nawet nie mówiąc tutaj o kimś, kto jest tak bliski. To by się po prostu nie mieści to w głowie. I to jest bardzo ważna rzecz, że trzeba to zrozumieć na samym początku. Ty nie jesteś taka, czy nie jesteś taki jak osoba toksyczna. I dlatego w twoim świecie tak trudno jest ci zaakceptować, że ktoś może w tak podły sposób traktować taką bliską osobę. A więc w twoim świecie kłamstwa, manipulacje, puste obietnice, to wszystko tak naprawdę nie istnieje, bo takiego zachowania zupełnie nie rozumiesz w kontekście bliskich ci osób. I to właśnie dlatego tak trudno ci uwierzyć, że ta toksyczna osoba naprawdę wewnątrz jest taka. I dlatego tu pojawia się taka złudna nadzieja, że może on ma toksyczne zachowania, ale w środku jest dobrym człowiekiem. I wystarczy tylko dużo miłości, często chodzi tutaj o kochanie za dwie osoby, że wystarczy też dużo cierpliwości, dużo wyrozumiałości, a ta prawda wyjdzie ze środka. Tylko problem jest taki, że to jest iluzja, to jest fałszywa nadzieja. Osoby toksyczne nie mają jakiegoś ogromnego, ukrytego potencjału takiej miłości, prawdziwej miłości, którą ty masz odkryć. Te osoby wykorzystują tą iluzję przeciw tobie.
Bo ty dajesz dużo miłości, cierpliwości, bardzo dużo wyrozumienia, bardzo dużo też w sytuacji akceptujesz, których akceptować nie powinieneś czy nie powinnaś. I takie osoby toksyczne właśnie na tym korzystają, że my szukamy w nich, w ich wnętrzu tego dobra, ciepła, bo my po prostu nie potrafimy uwierzyć, że ktoś może być tak zepsuty w środku. Natomiast musisz pamiętać, że toksyk nie żyje w twoim świecie i nie patrzy na świat z twojej perspektywy. W świecie toksyka manipulacja, kłamstwo to są zwykłe narzędzia. Narzędzia, które on traktuje tak naturalnie jak oddychanie. Narzędzia, po które on sięga i nawet się nie zastanawia, że to jest coś złego, bo tak mocno się do tego przyzwyczaił. Dlatego warto zdać sobie sprawę, że wielu z nas w takim pierwszym kontakcie z osobą toksyczną po prostu jesteśmy bezsilni. Bezsilni wobec tych wszystkich manipulacji. Bo kiedy taka uczciwa i empatyczna osoba trafia w toksyczne środowisko, czy trafia właśnie w potencjalny związek z toksycznym partnerem, to bardzo trudno takiej osobie rozpoznać te wszelkie formy manipulacji, kłamstw, bo my po prostu zakładamy, że ktoś nie może tak celowo nas oszukiwać, że ktoś świadomie nie będzie się bawił naszymi emocjami, uczuciami, że ktoś świadomie nie będzie próbował wpłynąć na nasze myśli tylko dla swojej własnej korzyści. I tu jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Dlaczego my jesteśmy bezbronni wobec takich manipulacji? Ponieważ nawet jeżeli akceptujemy to, że niektóre osoby przekraczają granice, oszukują, kłamią, wykorzystują różne techniki manipulacji, to nam się nie mieści w głowie, że na przykład takim ważnym słowem jak kocham cię ktokolwiek może manipulować. Natomiast osoby toksyczne często rzucają na lewo i prawo to słowo, które dla nas jest tak ważne, dla swoich korzyści. I dla nich to słowo jest puste, a nam tak trudno jest zaakceptować to, że ktoś może mówić słowo kocham tylko i wyłącznie dla swoich korzyści. I my wierzymy w to, że jak ta osoba mówi kocham, to rzeczywiście tak czuje. Ale wiele przykładów toksycznych związków pokazuje, że słowo kocham jest kolejną formą manipulacji, tylko że na tą manipulację bardzo łatwo nas złapać. Bo to jest ta naturalna potrzeba miłości, o której niedawno wam mówiłem na poprzednim filmie. Dlatego jeżeli chcecie troszkę dowiedzieć się więcej, dlaczego mamy taką ogromną, naturalną potrzebę miłości, to odsyłam was do tamtego filmu, bo tamten film pozwoli wam zrozumieć tą podłą manipulację słowem kocham.
Bo ta nasza naturalna potrzeba miłości właśnie zostaje wykorzystywana przez toksyczne osoby, ponieważ nam się naprawdę nie mieści w głowie, że ktoś może rzucać na wiatr tak ważne słowa. I jest jeszcze jedna forma manipulacji, gdzie to słowo kocham występuje. I to jest taka forma manipulacji, która pokazuje, że jeżeli ktoś mówi kocham, ale dodaje też ale, na przykład bardzo cię kocham, ale przez ciebie mamy te wszystkie problemy, albo bardzo cię kocham, ale to ty wszystko komplikujesz, to zobaczcie, jak tutaj pewne kłamstwo wymusza na nas pewne określone zachowanie. Toksyczna osoba mówi ci kocham cię, ale stawia warunek. Mówi jakieś ale, czyli kocham cię, ale to ty wszystko komplikujesz, a więc zrzuca na nas odpowiedzialność za wszelkie problemy w tej relacji. Taka osoba pokazuje, że ja kocham, więc ja już nic ze swojej strony nie mam do zrobienia, ale to ty musisz wszystko naprawić. I to zobaczcie, jak tutaj jest taki mechanizm wciągania nas w tą grę. Toksyczna osoba powie, że kocha, ale postawi też swoje warunki. Zacznie nas zmieniać w taki sposób, żeby jej się po prostu wygodnie żyło. Natomiast my nie potrafimy tutaj zrozumieć tej manipulacji. My wierzymy w to słowo kocham, bo czujemy, że przecież nikt nie może takim słowem rzucać na wiatr, a więc wierzymy też w drugą część tego zdania, czyli kocham cię, ale ty wszystko komplikujesz, a więc przyjmujemy tą miłość, przyjmujemy to, że ta osoba naprawdę nas kocha, ale przyjmujemy również automatycznie tutaj zapewnik, że to drugie słowo, to druga część tego zdania, że ja wszystko komplikuję, to ja też muszę to wszystko zmienić, naprawić, problemy są po mojej stronie, a więc to ja odpowiadam za te negatywne zachowania partnera. Zobaczcie, w jak wielu toksycznych związkach to właśnie partner takiej osoby czy partnerka takiej osoby bierze na siebie tą całą winę za toksyczne zachowania. Bo może za mało się staram, bo może to przeze mnie on ma takie emocje, bo może to przeze mnie on się tak zachowuje, może to przeze mnie on się tak stresuje i dlatego te stresy wyładowuje na mnie czy na naszej rodzinie. To jest tylko manipulacja, kiedy ktoś nas wciąga w to, żeby za pomocą tak wielkich słów jak słowo kocham sprawić, że poczujemy odpowiedzialność za negatywne zachowania tej osoby i to w sobie będziemy próbować dokonać zmiany i bardzo trudno jest przełamać ten mechanizm. A więc, tak jak powiedziałem wcześniej, toksyczne osoby wykorzystują naszą naturalną potrzebę miłości. Manipulator wie, że ty potrzebujesz miłości, potrzebujesz bliskości, potrzebujesz ciepła. On doskonale to wie i na tym też żeruje. I dlatego w tak wielu toksycznych związkach mamy ten roller coaster, mamy te górki i dołki, mamy przeplatane te chwile takiego ogromnego chłodu i dystansu takimi chwilami lepszymi. Taki powiew tej fałszywej miłości, poświęcania ci uwagi. Mamy na przykład ten początek związku, który jest związany z bombardowaniem miłością. Bardzo wiele osób to przerabia. Ta podróż z nieba do piekła, o której wam często opowiadam w kontekście narcystycznych relacji. To jest wszystko to, co pokazuje, że toksyczna osoba doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że my potrzebujemy miłości, bliskości, ciepła, ale że gra na tych bardzo wrażliwych dla nas strunach, dając nam takie okruchy szczęścia, okruchy miłości, okruchy nadziei, które jeszcze bardziej utwierdzają nas w tym kłamstwie, które często my sami sobie powtarzamy, że skoro dostaliśmy te okruchy nadziei, to znaczy, że ta osoba gdzieś w środku jest dobra. A jak jest dobra, ma te pokłady miłości, to przecież jeżeli ja dam jej czas, cierpliwość, uwagę i to wszystko, co mówiłem wcześniej, to na pewno tych chwil lepszych będzie dużo więcej, a tych gorszych zacznie być coraz mniej. Natomiast to w taki sposób nie działa. To są tylko okruchy szczęścia, okruchy miłości, które mają cię trzymać w tej pułapce, którą toksyczna osoba wokół ciebie tworzy. I tutaj posłużmy się takim prostym przykładem. Wyobraźmy sobie sytuację, że toksyczny partner po kłótni całkowicie cię ignoruje, ale nagle coś tam się w nim zmienia i zaczyna cię lepiej traktować. Wręcz zachowuje się jak ideał. Zaczyna do ciebie dzwonić, przytula cię, komplementuje cię przy znajomych i ty naprawdę w tym momencie masz ogromną trudność, żeby naturalnie nie uwierzyć w to, że chyba wszystko się zmienia, że on w końcu to zrozumiał. Ale wystarczy jedna chwila, jedno złe spojrzenie, jedno złe słowo i wszystko wraca do normy. On znowu traktuje cię z dystansem, z chłodem, obwinia cię za całą sytuację i ty również bierzesz całą winę na siebie. Bo mam wiele osób na konsultacjach indywidualnych, którzy biorą całą winę za to, że osoba toksyczna się zmieniła, było lepiej, były te okruchy miłości i takiego powiewu w tym związku, takiej normalności i coś się wydarzyło. Jedno potknięcie i ktoś mówi, to ja za mało się starałem. To ja popełniłem błąd, bo ta osoba już się zmieniała, ale to ja nie wytrzymałem czy nie wytrzymałam. I to jest duży błąd, ponieważ osoba toksyczna nie wytrzyma w tej zmianie. To jest tylko chwilowa manipulacja, żeby podgrzać te nasze emocje, żeby rozsycić w nas tą nadzieję, która się dalej tam tli. Oczywiście fałszywą nadzieję. I to nie jest tak, że ta osoba nagle zaczyna cię lepiej traktować. Ona cię zaczyna lepiej traktować, czyli mamy tą podróż do nieba, ale podróż do piekła też jest pewna. I to nie od ciebie zależy. Natomiast główna sprawa jest taka, kiedy ty bierzesz całą winę na siebie. I to jest ten mechanizm, który cię wciąga jeszcze bardziej w tą toksyczną relację. Bo skoro dostałeś czy dostałaś tę chwilę nieba, to chcesz kolejny raz na nie zasłużyć. I taki cykl toksycznej relacji może trwać latami. I mam wielu klientów, którzy latami oszukiwali sami siebie, że to oni są winni zachowaniom tej drugiej osoby. Że przecież już była zmiana, już była chęć takiej zmiany ze strony drugiej osoby, ale oni coś negatywnie zrobili. Ale to też nie chodzi o to, żeby w związku chodzić na paluszkach wokół jakiejś osoby, bo jeżeli nie będziemy tutaj chodzić na paluszkach i że jeżeli zrobimy coś nie tak, to ta osoba raptownie już tutaj odechce się jej zmiany. A więc w taki sposób nie możemy tej winy brać na siebie. I to jest bardzo ważna rzecz, żeby zobaczyć, czy my podsycamy tą nadzieję, która jest w nas, która wynika z tej naturalnej potrzeby miłości, bliskości i troski. I tu pojawia się kolejny wątek, bardzo ważny wątek. My często nie chcemy dopuścić do siebie takiej myśli, że ta toksyczna osoba naprawdę tak wewnątrz jest po prostu zła, że ona nie chce naszego dobra. Ta osoba chce mieć wygodne życie, ale my tego totalnie nie potrafimy dopuścić do siebie. Natomiast zanim dojdziemy do tego punktu, mam do ciebie jedną prośbę. Sprawdź teraz, czy subskrybujesz ten kanał, bo to nie chodzi tylko o to, że ty w ten sposób możesz oglądać takie materiały. To chodzi również o inne osoby, do których takie materiały jeszcze nie docierają. A czym więcej mamy subskrypcji na tym kanale, tym większą mamy szansę do tego, żeby dotrzeć do osób, które potrzebują takiego materiału. A więc jeżeli możesz sobie na to pozwolić, to zostaw tą subskrypcję. Ja wiem, że nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić, bo żyjąc w toksycznej relacji często jesteśmy kontrolowani i różne takie rzeczy, które oglądamy w internecie, toksyczna osoba również wykorzystuje przeciwko nam. Także zastanów się, czy możesz sobie pozwolić na tą subskrypcję, bo jeżeli tak, to zostaw ją proszę i dziękuję Ci nie tylko w swoim imieniu, ale też w imieniu osób, które nawet jeszcze nie wiedzą, że są takie materiały i tkwią w takich toksycznych relacjach zupełnie bez świadomości, że to wcale nie jest ich wina. Dlatego zastanów się teraz. Jeżeli możesz sobie na to pozwolić, zostaw tą subskrypcję, a jeżeli nawet nie, to może masz wokół siebie jakąś osobę, która dalej tkwi w takiej relacji. Wyślij jej ten film, czy inny film z mojego kanału, czy z kanału innych osób, ale ty też możesz w jakiś sposób pomóc takiej osobie, która tkwi w tym bagnie toksycznej relacji, takim wsparciem, rzuceniem takiego koła ratunkowego. Nie bierz oczywiście odpowiedzialności za życie tej osoby, natomiast rzuć jej takie koło w postaci edukacji, materiałów, które uświadamiają nas, że manipulacje, kłamstwa i wyniszczenie, jeżeli chodzi o życie w toksycznej relacji, to nie jest coś normalnego i musimy o tym w sposób otwarty mówić. Natomiast wracając do tego tematu, żeby nie chcemy dopuścić do siebie takiej myśli, że toksyczna osoba jest tak w środku zła, To my często skupiamy się na zachowaniach, że tylko te zachowania są złe, że jeżeli mu pomożemy tej toksycznej osobie odkryć tą prawdę, tą, która na pewno tam w środku jest, to ta osoba się zmieni. Natomiast to jest fałszywa nadzieja. My często usprawiedliwiamy toksyczne zachowania drugiej osoby, tłumacząc to, że ta osoba miała trudną przeszłość, trudne sytuacje w domu rodzinnym, trudne poprzednie związki, bagaż różnych trudnych doświadczeń. Usprawiedliwiamy toksyczną osobę stresem, tym, że ma dużo na głowie, tym, że ma trudną pracę. Szukamy różnych usprawiedliwień, a nawet tłumaczymy taką toksyczną osobę i jej zachowania tym, że ta osoba ciągle w swoim życiu trafiała na złych ludzi. Bo często osoby toksyczne wchodzą w rolę ofiary i chcą nam pokazać, że tylko my możemy im pomóc. Dlatego czujemy się przy nich tak wyjątkowo i chcemy w jakiś sposób ich uratować. A więc pamiętaj, że usprawiedliwianie toksycznej osoby i zachowań tej osoby, tym, że ta osoba miała trudną przeszłość i złe związki, i zły dom rodzinny, i trudną pracę, i stres, i ludzi, którzy tą osobę wykorzystywali, to tak naprawdę jest sposób na manipulację toksycznej osoby, żeby tobie to wmówić, że to ty masz szukać usprawiedliwienia jej zachowań przed innymi osobami, ale też przed sobą. Bo my nie tylko wypowiadamy te słowa do innych osób, że mój partner jest taki, bo miał trudne dzieciństwo, mój partner jest taki, bo ktoś go skrzywdził, inna kobieta, wcześniejsza relacja go skrzywdziła. My to mówimy nie tylko dla innych osób, ale mówimy to do innych osób, ale my to również słyszymy. I wmawiamy sobie takie usprawiedliwienia, które są fałszywe, bo nikt ze względu na swoją trudną przeszłość nie ma prawa traktować nas tak, jak często traktują nas osoby toksyczne, które my jednocześnie usprawiedliwiamy. I tutaj wydaje nam się, że jeżeli my będziemy usprawiedliwiać tą osobę, jeżeli okażemy tej toksycznej osobie wystarczająco dużo cierpliwości i miłości, to pomożemy tej osobie zmienić się na lepsze. My często wmawiamy sobie, że kochać za dwoje wystarczy, żeby uratować związek, ale żeby też naprawić drugą osobę. My naprawdę często chcemy wierzyć w to, że nasza miłość, ogromna miłość w stosunku do tej toksycznej osoby, która często wynika z różnych form manipulacji i wciągnięcia nas w tą relację, ale my wierzymy w to, że nasza miłość wystarczy, żeby uzdrowić tą osobę, że my jej pomożemy, że nauczymy tą osobę po prostu kochać. A dodatkowo przejmujemy pełną odpowiedzialność za życie tej osoby i wydaje nam się, że tylko my jesteśmy nadzieją dla tej osoby. Bierzemy za dużo na siebie, za dużo odpowiedzialności za poprawę i tej relacji, i życia tej osoby. Ja często słyszę o tym, że nie mogę zawieść mojego toksycznego partnera, bo wszyscy inni się od tej osoby odwrócili. Często to słyszę na moich konsultacjach indywidualnych, że ktoś tak mocno bierze odpowiedzialność za życie tej toksycznej osoby, Że przez to właśnie nie może odejść od takiej osoby. Że takie osoby też często mówią, tylko ja mogę mu pomóc, a więc nie mogę go zostawić, mimo tego, że mnie krzywdzi, wyniszcza mnie emocjonalnie i psychicznie, ale nie mogę go zostawić, bo wszyscy się od niego odwrócili. A może jest tak, że wszyscy się odwrócili, bo zobaczyli, kim on jest naprawdę i przez to, że te osoby się odwróciły i toksyk wmówił cię, że jesteś jego jedyną nadzieją, ty ciągle trwasz przy tej osobie, mimo tego, że ta osoba cię wykorzystuje i wyniszcza. Niestety bardzo wiele osób w toksycznych relacjach poświęca siebie, poświęca swoje marzenia, pragnienia, potrzeby. Wszystko bierzemy na siebie. Ciężar emocjonalny, czyli łagodzimy wszelkie konflikty i kłótnie. Bierzemy wszelkie odpowiedzialności za życie codzienne, takie zwykłe, domowe sprawy, bo przecież toksyczna osoba nie będzie się tym zajmować. Tłumaczymy tą osobę przed sobą i przed innymi. Wszystko bierzemy na siebie, bo mamy taką nadzieję i często sobie to wmawiamy, że jeżeli my tak mocno się poświęcamy, to ta toksyczna osoba w końcu zauważy nasze wysiłki, zauważy to, że jest nam ciężko i w końcu zacznie nam pomagać. A więc my czekamy z taką nadzieją, że toksyczna osoba zauważy, że jest nam ciężko i że zacznie nas wspierać. I my naprawdę długo możemy na to czekać, ale się nigdy nie doczekamy. Toksyk nigdy nie zrobi czegoś, co będzie dla niego niewygodne, bo ta obecna sytuacja jest bardzo wygodną sytuacją, kiedy to ty kochasz za dwoje, ty rozwiązujesz wszelkie problemy, ty bierzesz wszystko na siebie. Natomiast my bardzo mocno chcemy wierzyć, że jeżeli mamy miłość w stosunku do tej osoby i wytrwałość, to w końcu ta osoba nagle się zmieni i w końcu to wszystko, co my tutaj napracowaliśmy się w tej relacji, to zaczniemy w jakiś sposób też odzyskiwać od tej drugiej osoby, która też zobaczy swoje błędy i przyjdzie jakieś magiczne zadośćuczynienie. Niestety tak działają nasze emocje, wierzymy w to, mamy taką złudną nadzieję i nie chcemy często przyznać sami przed sobą, że toksyczna osoba nie chce się zmienić, że nie jest gotowa na zmianę. My czekamy na taki magiczny moment przebudzenia i problem jest taki, że czym dłużej czekamy, tym trudniej nam odpuścić, bo mamy wrażenie, że tak dużo już poświęciliśmy. Więc jeżeli czekałem rok, 5 lat, 10 lat, a ludzie wiele lat czekają na tą zmianę toksycznej osoby, czym dłużej czekam, tym później mam takie pytanie, po co mam teraz odchodzić, skoro tamte lata poświęciłem tej osobie, a nuż za pół roku, za rok, za kilka miesięcy ta osoba się zmieni, to może ja jeszcze trochę poczekam, bo już tyle się wycierpiałem w tej relacji. Natomiast pamiętajcie, że toksyk chce mieć wygodne życie, dlatego kłamie, oszukuje, manipuluje, dlatego wciąga nas w tą relację, dlatego często bombarduje nas miłością, bo wie, że takiej prawdziwej miłości nie wytrzyma. Nie wytrzyma takiego szacunku, zasady równości w związku. Dlatego na początku obdarza nas miłością, żebyśmy weszli z pełnym zaangażowaniem, a później żebyśmy cały ten związek ciągnęli na swoich barkach. I tak właśnie działają osoby toksyczne. Wciągają nas w ten związek, póki mają jeszcze tą siłę, chęć i emocje, a później tylko podgrzewają tą naszą pułapkę, w której nas trzymają, dając czasami takie okruchy nadziei. Natomiast nie oszukujmy się. Za wygodne życie toksyka to ty często płacisz swoimi łzami, emocjami. Płacisz za wygodne życie swoją nadzieją, swoim bólem, ale bardzo też często za życie osoby toksycznej, takie wygodne życie osoby toksycznej, nie tylko ty płacisz, ale cała rodzina płaci za takie wygodne życie toksyka. Wszyscy się tutaj podporządkowują pod toksyczną osobę, natomiast zawsze jest ten pierwszy element, którym my tutaj jesteśmy, doprowadzając do sytuacji, kiedy bierzemy wszystko na siebie i zapewniamy to wygodne życie toksykowi. A więc mam nadzieję, że po tym materiale rozumiesz lepiej ten mechanizm wciągania cię w tą toksyczną grę. I pamiętaj, że to nie twoja wina, że ty uwierzyłeś czy uwierzyłaś w kłamstwa osoby toksycznej. Musisz uświadomić sobie, że to nie twoja wina. Bo chodzi o to, że to on wykorzystał twoją empatię, twoją dobroć, to, że ty naturalnie zakładasz, że jak ktoś coś mówi i ma dobre intencje, no to jest prawda. I w twoim świecie prawda jest kluczowa. Natomiast w świecie osoby toksycznej kluczowe jest kłamstwo. I tym się właśnie różnicie. Dlatego w twoim świecie bardzo trudno jest zaakceptować, jak można w tak podły sposób traktować bliską osobę. W twoim świecie nie mieści się to w głowie, a więc jeżeli widzisz te wszystkie toksyczne zachowania, to ty próbujesz to zrozumieć. I tłumaczysz tą osobę często właśnie tymi trudnymi doświadczeniami z przeszłości. Tłumaczysz tą osobę, że ona na pewno gdzieś w środku jest dobra, ciepła, kochająca, a ty musisz po prostu pomóc tej osobie to odkryć. I to jest ten fałsz, który często osoby toksyczne podgrzewają w nas i przez ten fałsz nie potrafimy się wyrwać. A więc musisz zaakceptować, że toksyczne osoby istnieją, że nie każdy w sobie ma taki głęboki potencjał miłości, bo bez względu jak długo szukasz tej prawdziwej miłości u osoby toksycznej, ty tego nie znajdziesz, bo tam tego po prostu nie ma. To jest inna perspektywa, inny świat, inny sposób patrzenia na życie, sposób, kiedy osoba toksyczna zawsze chce być na górze i posunie się do wszystkiego, żeby uzyskać takie swoje wygodne życie. A więc przestań usprawiedliwiać zachowania osoby toksyczne. Przestań usprawiedliwiać to, że on się teraz stresuje, że miał trudne dzieciństwo, że ktoś go skrzywdził. Bo miłość nie oznacza, że ktoś tutaj przez swoją trudną przeszłość będzie teraz nami się wysługiwał. Że ktoś Tą trudną przeszłością usprawiedliwia takie ranienie ciągle drugiej osoby, bliskiej osoby. A więc musisz nauczyć się tutaj ufać swojej intuicji, bo jeżeli ją zagłuszasz, to przegapisz te wszystkie toksyczne sygnały, te czerwone flagi. I pamiętaj, uświadom sobie jedną rzecz. Nie da się kochać za dwoje. To nigdy nie doprowadzi do niczego dobrego. A więc mam nadzieję, że po tym materiale wiesz, że to często nie jest twoja wina, że ty uwierzyłaś w kłamstwa toksyka. I nie pozwól na to, żeby on wciągnął cię do swojego świata, żeby odebrał ci tą dobroć, empatię. Po prostu musisz zbudować w sobie siłę, która pozwoli ci odejść, ale żeby to zrobić, musisz często uświadomić sobie, to nie była moja wina, że on zaatakował to, co było dla mnie ważne, potrzebę miłości, bliskości czy bezpieczeństwa.